Tydzień wcześniej Koalicja Obywatelska, w minioną sobotę sztab Roberta Biedronia ruszył z kampanią majowych wyborów prezydenta Polski na terenie Pabianic. Sztabowcy i zwolennicy kandydata Zjednoczonej Lewicy przed Urzędem Miejskim zainaugurowali zbiórkę podpisów.
Dzisiaj zaczynamy tutaj, ale będziemy pojawiać się na pewno i w tych miejscach, gdzie ludzie najczęściej są. W tygodniu, jeżeli to będą rynki, będziemy się kręcić w centrum, tam gdzie możemy po prostu. Tam gdzie możemy, tam gdzie dotrą nasi wolontariusze.
Na konferencji prasowej sztabowcy Roberta Biedronia mówili o planach na trwającą kampanię prezydencką. Na pewno będzie pozytywna, podkreślał Michał Pietrzak.
Nie będziemy używali mowy nienawiści, nie będziemy ocierali palcami pod oczami. Będziemy w całym mieście, Robert Biedroń na pewno odwiedzi nas. Nieoficjalnie wiemy, że będzie to na początku marca, w tym chyba pierwszym tygodniu marca. Tak oficjalnie otworzy ten komitet swój, który już tutaj prężnie działa.
Potrzebny nam człowiek, który będzie prezydentem wszystkich, a takim jest Robert Biedroń, zachwalali swojego kandydata podczas konferencji reprezentanci Lewicy. Pabianiczanie, jak mówił Michał Pietrzak, mogą liczyć na wizytę Roberta Biedronia w naszym mieście. Będą mogli również spotkać w Pabianicach kandydatkę Koalicji Obywatelskiej Małgorzatę Kidawę-Błońską, o czym zapewniała tydzień temu posłanka Koalicji Agnieszka Hanajczyk.
Są dwie takie chwile w życiu, które zapamiętujemy do końca życia, zwłaszcza w karierze zawodowej, a w tym przypadku w służbie w policji. Pierwszą jest wstąpienie w szeregi policjantów, drugą to moment, kiedy żegnamy się z mundurem. To właśnie druga okoliczność przyświeca naszemu spotkaniu, mówił na uroczystości, na której żegnano funkcjonariuszy odchodzących na emeryturę komendant powiatowy policji inspektor Tomasz Szwed. A była ich niemała grupa, bo kilkunastoosobowa. Ze służbą w policji pożegnało się 15 doświadczonych funkcjonariuszy, z czego obecnych było 11. Komendant w obecności swojego zastępcy, kadry kierowniczej, funkcjonariuszy i pracowników cywilnych komendy podziękował im za lata spędzone w naszej jednostce, za pracę na rzecz społeczeństwa, za poświęcenie czasu prywatnego, za to wszystko, co przez ostatnie lata było, jak to powiedział, celem ich życia.
Nie bez kozery mówię, że ten cel niejednokrotnie powodował, iż musieli poświęcić własne prywatne cele, własny prywatny czas, żeby zrealizować wszystkie zadania, które przed nimi były stawiane. Sami dobrze wiemy, iż nasza służba nie jest lekką. Sami dobrze wiemy, ile czasu musimy poświęcić, żeby dopełnić roty przyrzeczenia, roty ślubowania policjantów. Jak patrzymy na naszych kolegów, na pewno mamy w pamięci te wszystkie chwile, które spędzaliśmy z nimi tutaj w służbie, w pabianickiej komendzie. Wiemy dobrze, iż niejednokrotnie musimy wyrzekać się Swoich prywatnych planów, zamierzeń. Wiemy również, iż policjantem się jest, nie się bywa. Nabywa się doświadczenia przez wiele lat ciężkiej służby. Za te wszystkie momenty, za te wszystkie Państwa poświęcenia jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Dziękując, komendant Szwed przybliżał przebieg służby odchodzących policjantów. Z Wydziału Kryminalnego odeszło 4 funkcjonariuszy na czele z jego naczelnikiem, podkomisarzem Rafałem Jagiełło, który w służbie przepracował 29 lat. Z mundurem pożegnało się 2 funkcjonariuszy z Wydziału Dochodzeniowo-Śledczego, w tym zastępca aspirant sztabowy Rafał Ceglarek po 25 latach pracy, a po 29 latach technik kryminalistyki. Aż 5 policjantów na emeryturę odeszło z Wydziału Prewencji i tak po prawie 25 latach służbę zakończył aspirant sztabowy Aleksander Kubacki, kierownik pierwszego ogniwa patrolowo-interwencyjnego, a po 29 latach nadkomisarz Zbigniew Frontczak, doświadczony dyżurny pabianickiej komendy. Po 26 latach służby w policji odeszli także podinspektor Mirosław Szczęsny, ekspert do spraw kontroli, oraz aspirant sztabowy Marek Frontczak, wieloletni kierownik do spraw kryminalnych w konstantynowskim komisariacie i tamtejszych 2 funkcjonariuszy. Policyjni emeryci na pamiątkę od kolegów i koleżanek otrzymali ryngrafy oraz upominki, a w podziękowaniu gromkie brawa. Na zasłużoną emeryturę po 9 latach przeszedł także czworonożny funkcjonariusz specjalizujący się w tropieniu śladów ludzi i przeszukaniach terenu, szukał głównie osób zaginionych i sprawców przestępstw. To pies o imieniu Karo, który do Komendy Powiatowej Policji w naszym mieście trafił 1 września ubiegłego roku. Pod opieką młodszej aspirant Katarzyny Plocek tworzyli patrol w Wydziale Prewencji. Karo oprócz służby w policji ma na swoim koncie, można powiedzieć, karierę filmową. Ten sympatyczny i łagodny owczarek w serialu kryminalnym pod tytułem Komisarz Alex zagrał główną rolę psiego policyjnego detektywa. Miał okazję zagrać u boku Antoniego Pawlickiego, swojego filmowego opiekuna. Wystąpił też w scenach z Magdą Walach oraz Ireneuszem Czopem. Jak było widać, już nie mógł się doczekać smakołyków, które przygotowano mu w ramach podziękowań za służbę.
Bardzo dziękuję za te lata, za opiekę nad naszym pieskiem. Dziękuję.
Na zasłużonym odpoczynku psem nadal będzie się opiekowała pani Katarzyna. Na koniec komendant Tomasz Szwed zadedykował emerytom refleksyjny wiersz Nic dwa razy naszej noblistki Wisławy Szymborskiej, a później już na wesoło przytoczył 10 przykazań emerytowanego policjanta.
Pamiętaj, emerytura to jest to, co się słusznie należy. Teraz niech pracują inni. Żyj przede wszystkim dla siebie, bez poświęceń dla innych. Nie męcz ciała żadną dietą, już się dosyć nacierpiało. Pamiętaj, że nic nie poprawia humoru jak męskie spotkania.
Niech twoim ulubionym sportem będzie tak zwany lashing. Szóste, kalorie spalaj tylko w słońcu. Siódme, wybierz się w podróż marzeń. Ósme, relaksuj w dużej wannie, niech będzie codziennością. Dziewiąte, piwo sącz z rozkoszą. I dziesiąte, i zawsze ciesz się życiem. Tego Wam życzę.
Spotkanie zakończyły indywidualne życzenia od kolegów i koleżanek. Było też pamiątkowe zdjęcie. Komenda Wojewódzka Policji w Łodzi i Związek Zawodowy Policjantów Województwa Łódzkiego 14 grudnia ubiegłego roku zorganizowały charytatywny bieg dla Domu Małego Dziecka w Łodzi pod nazwą Zostań Niebieskim Mikołajem. W to przedsięwzięcie zaangażowany był Adrian Jurowski, posterunkowy z naszej komendy, który za pomoc przy realizacji tej imprezy został wyróżniony przez komendanta wojewódzkiego. Podziękowania i gratulacje podczas uroczystości pożegnania policjantów odchodzących na emeryturę wręczył Adrianowi Jurowskiemu komendant Tomasz Szwed.
Wydarzenie to z udziałem funkcjonariuszy i pracowników cywilnych Policji miało na celu pomoc najmłodszym mieszkańcom naszego miasta, a także promocję zawodu policjanta i ocieplanie wizerunku formacji. Za to uczestnictwo, za Pana zaangażowanie, za to, że tak szybko i tak dynamicznie utożsamia się Pan z formacją, składa Panu podziękowanie za postawę i życząc sukcesu w służbie Komendant Wojewódzki Policji, nadinspektor Andrzej Łapiński.
W charytatywnej imprezie biegowej wzięło udział 350 osób. Każdy uczestnik otrzymał pamiątkowy medal. Ponadto uczestnicy przynosili najbardziej potrzebne dzieciom rzeczy, takie jak środki higieniczne, odzież, żywność, a także zabawki. Tego dnia każdy mógł zostać niebieskim Mikołajem. O tym, że na świecie jest coraz mniej wody i że należy ją oszczędzać, mówi się coraz częściej i coraz głośniej. I nic dziwnego, bo problem przybiera na sile. Dlatego istotna jest edukacja, zwłaszcza młodego pokolenia ludzi, którzy poprzez przekazywaną wiedzę będą wiedzieli, jak ważną rolę odgrywa woda w przyrodzie, w jaki sposób należy ją oszczędzać oraz nie zanieczyszczać. Temu służą trwające właśnie warsztaty o wodzie pod nazwą Niebieska Planeta, które odbywają się w ramach realizowanego przez Zakład Wodociągów i Kanalizacji projektu Pabianice o wodę dbają, bo środowisko kochają.
Rozpoczął się kolejny etap projektu Pabianice o wodę dbają, bo środowisko kochają.
Skupiamy się teraz na warsztatach, które prowadzone są dla uczniów szkół średnich, dla wszystkich szkół średnich w Pabianicach. Także już mamy za sobą warsztaty w mechaniku, dzisiaj szkoła elektryk, czyli zespół szkół numer 2, jutro zespół szkół numer 3 i po weekendzie nasze dwa licea.
Warsztaty prowadzi Alicja Łopuszyńska z Ośrodka Działań Ekologicznych Źródła. Młodzież pracuje w kilkuosobowych grupach, które również się zmieniają po to tylko, żeby móc wymienić się swoimi pomysłami.
Młodzież aktywnie uczestniczy. Nie jest to wykład, oni wciąż aktywnie działają. Mamy trochę ruchu, trochę dyskusji. Muszą tak, samodzielnie myśleć i podejmować decyzje.
Zadania do wykonania są różne.
Mieliśmy takie zadanie, że przechodziliśmy na zieloną stronę, jak się zgadzaliśmy ze zdaniem, lub na czerwoną, jak się z nim nie zgadzaliśmy. I tam było na przykład procentowo podane, ile ludzi nie ma dostępu do wody pitnej. I no, byliśmy zaskoczeni, że aż taki duży odsetek tych ludzi nie może sobie pozwolić na taki luksus, jaki my mamy tak naprawdę cały czas. Także to też było szokujące. No i myślę, że też integrują nas te zajęcia, bo tak, pracujemy w zespole.
Uczniowie muszą wskazać przykłady zwiększenia dostępu do wody pitnej lub odpowiedzieć, co by zrobili, gdyby wody nie mieli przez 3 dni.
Ograniczenie kąpieli, nie robimy prania, pijemy i jemy na mieście, pijemy z butelki, kupujemy wodę w sklepie oraz korzystamy z wody ze studni.
A najlepszym rozwiązaniem jest wyjazd do rodziny na wieś.
Tylko trochę byście się oddalili pewnie od miejsca, tak, nauki i byście musieli więcej na transport, nie?
Ale woda by była za darmo.
A woda by była <laughs> i cały czas.
Jedno z zadań dotyczyło również sposobów oszczędzania wody w życiu codziennym.
Uświadomiłam sobie, ile tak naprawdę wody tracimy na takie codzienne czynności, jak pranie, 60 litrów, to jest ogromna ilość. Właśnie to mi dużo uświadomiło, żeby jednak oszczędzać tą wodę. No i nauczyłam się też, jak oszczędzać tą wodę, tak? Warto zbierać deszczówkę na przykład i podlewać nią rośliny. Dobrze wiedzieć takie rzeczy.
No ale do tej pory próbowałaś oszczędzać wodę w domu?
Korzystam w domu z dzbanków z filtrem, także nie kupuję już wody butelkowanej. Staram się używać toreb takich papierowych albo materiałowych. Zrezygnowałam z foliówek, no i segreguję śmieci. Także myślę, że takimi małymi kroczkami jednak dbam o to środowisko.
Czyli teraz twoja świadomość zwiększy się w kwestii oszczędzania wody?
Tak, oczywiście. I myślę, że każdy powinien zwiększać tą swoją świadomość, bo to tak od jednej osoby do drugiej osoby i możemy zrobić naprawdę dużo dobrego.
Jak przyznała Alicja Łopuszyńska, młodzież jest bardzo aktywna, ma wiele dobrych pomysłów. To dobry prognostyk, jeśli chodzi o młode pokolenie. Jednak biorąc pod uwagę ogólną świadomość społeczeństwa w kwestii znaczenia wody oraz jej oszczędzania, to jeszcze jest ona zbyt mała, mimo że małymi kroczkami zmienia się.
Nadal nie mamy takiego szacunku do wody.
I co wtedy w takiej sytuacji, nie wiem, jakieś kampanie, akcje edukacyjne?
Myślę, że edukacja jest bardzo dobrym kierunkiem, tak? I już od tych najmłodszych, już od przedszkolaka, tak? Dzieci powinny wiedzieć, że tak, po umyciu rączek zakręcamy kran, a do mycia zębów kubeczek używamy. Także wszystkie grupy wiekowe, ci starsi też.
Na pewno takie zajęcia otwierają oczy, usłyszeliśmy, są bardzo potrzebne. Wiemy, ile tej wody niestety się marnuje i że z jej brakiem zmaga się na co dzień bardzo dużo ludzi w innych krajach, mówili uczniowie elektryka.
My ją mamy tak naprawdę na wyciągnięcie ręki, tak? W każdym kranie leci. Nie zastanawiamy się, czy tej wody jest mało, czy dużo, a jest jej naprawdę mało. Coraz mniej, już niektóre miasta w Polsce mają problemy z wodą pitną.
Na podsumowanie warsztatów odbędzie się konkurs wiedzy o wodzie.
Z każdej szkoły będzie wydelegowane 5 osób, które będą tą szkołę reprezentować. Oczywiście konkurs będzie z atrakcyjnymi nagrodami, a tematyka będzie stricte dotyczyła tego, co poruszane było na warsztatach.
Przypomnijmy, warsztaty to trzeci etap projektu.
Projekt zaczęliśmy pod koniec września pierwszym rajdem rowerowym. Następnie po rajdzie odbyły się spektakle teatralne dla dzieciaków ze szkół podstawowych i przedszkolaków. Teraz robimy warsztaty dla szkół średnich, zaraz po nich i po konkursie odbędą się warsztaty dla przedszkolaków i dzieciaków ze szkoły podstawowych. Następnie będziemy organizować taki rajd, bieg z przeszkodami dla dzieciaków i jeszcze jeden rajd rowerowy, który odbędzie się w Dniach Wody.
Koszt realizowanego projektu to 130 tysięcy złotych, z czego 78 tysięcy to dofinansowanie ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi.
Kiedy w 2016 roku startował pierwszy bieg walentynkowy, na trasę wyruszyły 64 osoby. W tym roku było ich niemal o 100 więcej. Po tej frekwencji widać, że impreza zyskuje coraz to nowych zwolenników.
Jest nas bardzo dużo, ale myślę, że i to, że spotykamy się tutaj od wielu lat w tym samym miejscu, prawie o tej samej porze, i pogoda sprawiły, że chętnie tutaj nasi koledzy i biegacze, i kijkarze przychodzą.
Bieg walentynkowy organizowany przez Stowarzyszenie Wszystko Gra Pabianice na dobre wpisał się w kalendarz imprez sportowo-rekreacyjnych w naszym mieście. W tym roku obchodził mały jubileusz pięciolecia. Mimo że w nazwie imprezy jest określenie bieg, to uczestniczą w nim również zwolennicy marszów Nordic Walking, którzy, co widać było na starcie tegorocznej edycji, stanowili zdecydowaną większość w stawce uczestników.
Nordic Walking robi się w ogóle bardzo popularnym sportem i w Pabianicach coraz więcej osób chodzi z kijami. Ja myślę, że duża zasługa grupy treningowej, która jest utworzona przy naszym stowarzyszeniu i którą prowadzi Mirek, czyli Formy na Piątkę, bo zrzeszają bardzo dużo osób i bardzo dużo osób pokochało ten sport.
Tak jak w każdym biegu walentynkowym, do pokonania były dwa dystanse. Krótszy, 7-kilometrowy, należał do kijkarzy. O 4 kilometry więcej musieli zaliczyć biegacze. Należy przypomnieć, że jest to bieg towarzyski i nie ma znaczenia, kto w jakim czasie pokona trasę.
Ale nieformalny zwycięzca jest tylko jeden. W tym roku jako pierwszy linię mety przekroczył, co jeszcze w historii imprezy się nie zdarzyło, przedstawiciel kijkarzy Marek Kosecki.
Miło mi z tego powodu, ale nie spodziewałem się naprawdę. To zaskoczenie. Czekałem, aż biegacze zaczną mnie wyprzedzać, bo to zawsze tak się odbywało. No a dzisiaj wyjątkowo jakoś dobrze, fajna pogoda, miła atmosfera, więc las sprzyjał.
W tej imprezie pan Marek uczestniczy nie pierwszy raz i traktuje ją jak trening przed kolejnymi poważniejszymi wyzwaniami, a tych planuje w tym roku niemało.
Chyba najbliższy to start w Justynowie, później Mistrzostwa Polski w sztafetach w Jastrowiu, no i być może Mistrzostwa Świata w Bełchatowie. A co później może Puchar Polski, może jakieś inne rzeczy. Zobaczymy, to wszystko pokaże czas, na co go starczy, tak? Jak będzie z kondycją.
Na powracających biegaczy i kijkarzy na mecie czekał jak zawsze ciepły posiłek, tym razem barszczyk z uszkami przygotowany przez stowarzyszeniowego kucharza Piotra Wilczyńskiego. Można było również uzupełnić spalone kalorie innymi łakociami. Na zakończenie był wspólny taniec i inne atrakcje przygotowane przez organizatorów. Bieg walentynkowy zainaugurował cykl tegorocznych imprez stowarzyszenia Wszystko Gra Pabianice.
Oby to była dobra pasa i dobry rok, bo przed nami jubileuszowy 10. Pabianicki Półmaraton. Już 10. rok na ulicach Pabianic spotkają się biegacze z całej Polski, ale nie tylko, z całej Europy. Trwają przygotowania już pełną parą do pabianickiego półmaratonu. Oczywiście zapisy zaczęły się w tamtym roku w październiku. W tej chwili na listach jest ponad 1000 osób. I oczywiście przy pabianickim półmaratonie, bo skoro jubileuszowy, to wiele rzeczy będzie się nowych działo, ale tradycyjnie imprezy towarzyszące, czyli bieg na szpilkach, bieg Januszów, bieg dla dzieciaków, bo to jest ważny element. Chociażby dlatego, że chcielibyśmy, żeby ci najmłodsi też zostali z nami i uprawiali jakikolwiek sport. Nie chodzi o bieganie, a także bieg na 5 kilometrów, bo on też zagościł na stałe w Pabianicach.
Pabianicki Półmaraton to kultowa impreza stowarzyszenia, ale również inne wydarzenia zyskały wielu zwolenników nie tylko z naszego miasta i regionu, ale i z całej Polski.
Przed nami oczywiście leśna doba, bardzo wymagająca, bo całodobowy bieg dla ultramaratończyków, który uwielbiamy, lubimy i cieszymy się, że możemy go organizować. Oczywiście kolejny marsz Nordic Walking, też w Pabianicach, też w Lesie Karolewskim. I ten marsz skierowany jest tylko i wyłącznie do tych, którzy chodzą z kijami, ale zaangażowaliśmy się też w bieg charytatywny, który będzie kontynuowany w tym roku, Corin on Koran. Jest to bieg, który promuje profilaktykę nowotworową, a także w planach mamy jedną niespodziankę i się do niej przygotujemy, ale o tym powiedzieć nie mogę, ale na pewno będzie jeszcze jeden bieg w naszym wykonaniu.
Stowarzyszenie sezon zakończy w grudniu tradycyjnym biegiem mikołajkowym. Zainteresowanych bieganiem i chodzeniem w tych wszystkich wydarzeniach zapraszamy do śledzenia strony internetowej wszystkograppabianice.pl, gdzie można zapoznać się ze szczegółami organizowanych przez stowarzyszenie imprez.
Koszykarki Grot TomiQ Pabianice rozegrały przedostatni mecz w rundzie zasadniczej rozgrywek pierwszej ligi. Rywalkami i gospodyniami w tym spotkaniu były liderki tabeli drużyna Zagłębia Sosnowiec. W Pabianicach zwyciężyły podopieczne Sylwii Wlaźlak 88-75, ale obecnie przetrzebiona kontuzjami drużyna nie miała, powiedzmy otwarcie, szans na zwycięstwo w Sosnowcu. Mimo tego nasze koszykarki zapowiedziały walkę o każdy punkt. Mecz zaczął się od prowadzenia gospodyń po celnych osobistych 2-0. Na to odpowiedziała Natalia Danych i Grot TomiQ objął prowadzenie 3-2, jak się później okazało jedyne w tym pojedynku. Po niespełna 3 minutach gry sosnowiczanki prowadziły już 13-3, a pierwszą kwartę zakończyły z 24-punktową przewagą 37-13. Brak kontuzjowanych podstawowych zawodniczek w naszej drużynie Magdaleny Grzelak, Katarzyny Szymańskiej, Leony Jankowskiej, która na krótko wsparła zespół, bo po dwóch meczach doznała kontuzji, bardzo osłabiło skład. W tej sytuacji trudno było sosnowiczankom nie wykorzystać szansy na srogi rewanż za porażkę w Pabianicach. I tak też się stało. Mecz, można spokojnie powiedzieć, był jednostronny. Po drugiej kwarcie, którą gospodynie wygrały 34-16 i do przerwy prowadziły 71-29, było już wiadomo, że to nie będzie zwykła wygrana sosnowiczanek, a pogrom, jaki sprawią naszej drużynie. Magiczne 100 punktów zapewne pojawiłoby się na tablicy wyników już w trzeciej kwarcie, gdyby nie to, że trener Zagłębia wprowadził na parkiet zawodniczki drugiego składu. Sosnowiczanki wygrały trzecią kwartę 25-10 i na 10 minut przed zakończeniem spotkania prowadziły 96-39. Setny punkt gospodynie zdobyły po półtorej minucie gry czwartej odsłony. Ostatecznie Zagłębie Sosnowiec pokonało Grot TomiQ Pabianice 120-51. W trzeciej i czwartej kwarcie miały okazję zadebiutować w rozgrywkach pierwszoligowych nasze juniorki, które trenerka Sylwia Wlaźlak wprowadziła na parkiet, aby dać odpocząć podstawowym zawodniczkom, które grały od początku spotkania. Młode adeptki koszykówki zaliczyły pierwsze punkty. Klaudia Beze zdobyła 3, a Paulina Szwej 2 punkty. Nie udało się to trzeciej juniorce Oliwii Zajdzie. Mimo porażki w Sosnowcu pabiańczanki nadal zajmują trzecie miejsce w tabeli grupy B i po minionej kolejce spotkań nie tylko jest pewne, że pozostaną w pierwszej czwórce drużyn, które awansują do fazy play-off, ale również zachowają trzecią lokatę. Czwarta drużyna Enea AZS II Poznań ma bowiem o jeden punkt mniej od Grot TomiQ i gdyby poznanianki wygrały ostatni mecz, a pabiańczanki przegrały, drużyny zrównają się punktami. W takim przypadku liczy się bezpośredni bilans meczów zainteresowanych drużyn, a ten lepszy ma nasz zespół, który dwukrotnie pokonał Eneę Poznań. Ostatni mecz pabianiczanek z drugim zespołem Enei Gorzów Wielkopolski, który już nie ma znaczenia, jeśli chodzi o układ tabeli, dla naszych zawodniczek będzie raczej walką o jak najkorzystniejszy rezultat. Grot TomiQ rozegra go w nietypowym terminie, bo w piątek 21 lutego o godzinie 16 i również w nietypowym miejscu, bo w starej hali koszykówki Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy Grota Roweckiego.